Młodszy aspirant Sylwia Kowalewska, rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Policji w Malborku. Dzisiaj około godziny 8:15 doszło do zdarzenia drogowego na drodze krajowej nr 22 na skrzyżowaniu z drogami do miejscowości Kończewice i Mątowy. Kierująca Oplem 34-letnia kobieta, wyjeżdżając od strony miejscowości Kończewice, nie ustąpiła pierwszeństwa przejazdu jadącemu od strony Tczewa Oplowi, którym kierowała 53-letnia kobieta. Po badaniu stanu trzeźwości okazało się, że 34-latka kierowała pojazdem w stanie po użyciu alkoholu, mając 0,20 promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Zostało jej zatrzymane prawo jazdy. Obie kobiety z obrażeniami ciała zostały przewiezione do szpitala w Tczewie. Policjanci kierują samochody na objazdy. Ruch w tym miejscu zostanie udrożniony za kilkanaście minut.